To jest Kasia! Nie jesteście na to gotowi. Powiem tak, nie jesteście gotowi na to, co zaraz zobaczycie. Mówię to z pełną świadomością tych słów, ale wam to pokażę. Mimo wszystko. Metamorfoza od dress code. Właśnie z niej wróciłam. Oczywiście ubrania musiałam im oddać, ale to, co zostało zrobione, zostało zrobione. Powitajcie Katarzynę 2.0. Nowe wydanie. Hej, mega dobrze mi w karbowanych włosach, znaczy takich falowanych. Dobrze wyglądam, co? Halo, modelki? Tak, dołączę do waszego składu, pewnie. Mega dobrze wyglądam. To jest moje alter ego, kiedy już zostanę raperką. Lil Gekon, to jest to. Kupię sobie chyba takie coś do włosów, co robi takie włosy. Nie frezownica, tylko nie falownica, chyba frytkownica. Mhm.
Wiesz, kiedy będzie odcinek?
W lipcu jeszcze będzie odcinek na pewno. No i stylówki też miałam mocne, nie? Co oni ci zrobili? Naprawili mnie.
Włosy git, ale makijaż lżejszy, bo trochę zrobili z ciebie, jakby 40 szła na kluby i chciała wyglądać młodo.
<laughs> Okej. Ale nie wiem, czy wy to widzicie. Mi się wydaje, jakbym miała powiększone usta. Bo ja mam teraz zamknięte usta normalnie, nie? A wyglądam, jakbym miała takie duże. Karyna, oddaj nam Kasię. Ale uważam, że włosy sztos. Chciałabym się nauczyć sobie takie robić. Jesteś na głośniku.
Boże, wyglądasz tak pięknie, że poruszyłam niebo i ziemię i serwer Minecraft już jest postawiony, IP normalnie gotowe. Jesteś na whiteliście, rozumiesz? Wszystko jest picobello gotowe, że można wchodzić, naprawdę.
Teraz dużo tapety, ale spoko. Ale właśnie to jest tyle tapety, ile ludzie normalnie nakładają. Oko jest trochę bardziej, pani mi tłumaczyły, że to jest glam. Oko jest glam bardziej, jest takie mocniej podkreślone. I nie piszcie, że wyglądam obrzydliwie. Wyglądam dobrze. Niemiłe strasznie to jest. Wyglądam ładnie. To, że nie wyglądam tak na co dzień, to jest inna sprawa. Po pierwsze nie mam umiejętności, po drugie nie mam czasu. Ładnie wyglądam. Mogłabym mieć taki makijaż, tak jak idę sobie na przykład na takie eventy jak właśnie Antosie, jakieś takie wydarzenia, albo bardzo mi się to kojarzy z takim festiwalowym lookiem, żebym mogła iść na jakiś festiwal w takim makijażu, na jakiś koncert, na jakieś takie wydarzenie. Rozumiem, że to nie jest makijaż na co dzień i on nie jest takim codziennym makijażem, nie?
Co ci się...
Ale dzisiaj była taka konwencja, nie? Żeby zobaczyć Katarzynę troszeczkę inną.
Nie no, nie wyglądasz źle, ale mocny makijaż nie pod względem ilości, tylko że mocno podkreślający, czy usta przekonturowane, czy poliki ITD i ludziom optycznie to nie gra z twoim normalnym kształtem twarzy.
No bo tak jest, nie? Makijaż to jest taki Photoshop na żywo, że możesz zmienić całkowicie układ twarzy, układ kości policzkowej, możesz podkreślić to, co chcesz, zakryć to, co nie chcesz. Przecież są ludzie, którzy potrafią sobie namalować Na twarzy praktycznie czyjąś inną twarz, nie? Całkowicie zmieniają swój wygląd. Kokardki też były częścią looku. One trochę mi zjechały, ale... I tu mam warkoczyk. A ciuchy się spodobały. O dziwo, jak będę teraz chodzić na zakupy, to bardziej wiem, czego szukam, co mi pasuje. Więc były tam fajne rzeczy, nie?
Na imprezkę idealnie.
No też tak myślę, że to jest takim, jakbym szła na festiwal, to bym chciała tak wyglądać, nie? Ej, ale to prawda, że jakbym wyszła tak na ulicę, to wydaje mi się, że nikt by mnie nie rozpoznał. To też jest fakt. Halo?
Szybko odebrałaś.
Jesteś na streamie?
A ty grałaś w jakimś hentaju, że tak wyglądasz dzisiaj?
Och, cieszę się, że jeszcze nie poznałam twojego taty, bo już miałam wplątać go w moją ripostę do ciebie.
<laughs> A, czyli z moim tatą grałaś w filmie dla dorosłych. No nieźle, Kasia.
Nie, nic takiego nie powiedziałam, Natalia.
Nieźle.
Ja uważam, że wyglądam bardzo ładnie, szczególnie w tych włosach. Uważam, że mi pasują. Dzięki za dyszkę na falownicę. Jakbym umiała ją obsługiwać, to serio bym sobie taką kupiła i bym sobie robiła taki make-up, nie? Znaczy taki fryz. Da się zrobić takie trwałe włosy? Takie, że budzę się i tak wyglądam?
Co na to Remek?
Tak, to się nazywa trwała. Muszę pomyśleć, żeby sobie takich nie zrobić na tak dłużej troszkę. Kup sobie taki wałek, jeden na spanie na noc. Trwała niszczy włosy, a wałek się nawija w 30 sekund. A z wałka nie wychodzą loki, ja nie chcę loków, chcę takie fale, jak mam teraz. Jak na noc zrobisz sobie na mokrych włosach zaplatane warkoczyki i jak je rano rozpuścisz, to powinny wyjść takie podobne do tych, co masz teraz. A jakbym zakupiła serio taką falownicę i może bym się nauczyła ją obsłużyć i od czasu do czasu bym sobie takie mogła zrobić. Przez ten make-up nie da się ciebie poznać, bo dla mnie makijaż jest jak kamuflaż. Nakładam taki make-up i mogę wychodzić na miasto i się bawić i nikt mnie nie rozpozna. Do momentu, aż nie odezwę się głosem, bo ludzie bardzo często rozpoznają mnie nie dlatego, że mnie zobaczyli, a dlatego, że mnie usłyszeli. To jest real talk. Serio, często tak jest. Ja jestem za niska, żeby w tłumie mnie rozpoznać, więc bardzo często przemykam gdzieś niżej i mnie ludzie nie widzą, a jak się odzywam, to jest tak, Kasix? Na TikToku wszyscy piszą, że chotuwa jestem, a wy na Twitchu tylko wyzywacie. Zmywaj to gówno. A na TikToku mnie chwalą. Idę czytać tylko TikToka i dziękować wam za różyczki. Dzięki za różyczkę, Max. Wy mnie przynajmniej doceniacie. Na TikToku mam 1000 widzów i się mną zachwycają wszyscy i wysyłają mi różyczki. A wy, Twitchowcy, to co? Mówicie tylko, że wyglądam staro i brzydko. Wyglądasz, jakbyś mnie miała zgłosić do twoje 5 minut. Ej, bez kitu! To jest moja metamorfoza na twoje 5 minut 4. Z szarej myski wchodzę w falowaną Crazy Katarzynę. Crazy Oliwka? Kto? Tylko Lil Gekon. Crazy Kasix. Muszę zapłacić komuś, żeby zrobił mi piosenkę i żeby tylko tam podłożył mój głos, ale nie taki z AI. Muszę wydać piosenkę jako Lil Gekon jeszcze w tym roku, to jest plan. Kiedyś Kukę mi obiecał, że mi napisze kawałek, ale potem stał się sławny i wydał płytę i już nie ma czasu dla znajomych. Zadzwonię do Friza.
Chineczka publicznie wyznała, że zakończyła swój związek i jest singielką. Przecież brał też udział
Ej, rok rozstań! Bez kitu! Mówiliśmy o tym, jest rok rozstań. Wszyscy się rozstają. No, Remek musi uważać. Z takim lookiem ja mogę mieć każdego, nie? Nie przesadzaj. Nie no, ja bym się nie chciała z nim rozstać, bo mi załatwił taką super bluzę, kiedy już nie była dostępna. I jeszcze zacznie robić paznokcie, ubierać się bardziej dziewczęco, tracimy ją. Ej, ale tak szczerze, pomyślałam sobie, że mega by mi fitowały teraz te przedłużone paznokcie, ale wiem, że nie byłabym w stanie ich utrzymać tak consistent, żeby one dobrze wyglądały, bo one 3 tygodnie i one wyglądają chujowo, albo już któryś odpadnie i trzeba je robić na nowo, a to strasznie dużo kosztuje. Wbijam sobie te paznokcie w oko. Jest to bardzo no niedobre, żebym taką broń miała przy sobie. Wyglądasz jak prostytutka. Dobra, nie możecie takich łatwych piłek mi wystawiać, bo wasi <laughs> rodzice nie zasłużyli na to, żeby tak ich obrazić. Muszę się gryźć w język. A drogo zapłaciłaś za tę stylizację? Ja nic nie płaciłam. Oni mnie zaprosili. Robili mi makijaż, malowali mnie, dali mi piciu, przebrali mnie, pooceniali mnie, przebrali mnie znowu, pooceniali mnie, przebrali mnie znowu, pooceniali mnie, potem ja ich pooceniałam i tak spędziłam dzień. Nie było czasu, kiedy jeść, ja też nie jadłam, nie byłam głodna. Ja zjadłam przed wyjściem i jak wróciłam, to sobie zjadłam obiad, bo zamówiliśmy catering z Remkiem. W końcu. Ten, o którym wam często mówiłam. Ten pobudka. Także mam catering i jem. Już dzisiaj zjadłam 2 posiłki, jeszcze czeka mnie trzeci. Nie, ale jak będę jadła z miesiąc albo z 2 tygodnie, to potem znowu mi się przeje i już nie będę chciała jeść. No, mnie najbardziej męczy te zamawianie cały czas tego jedzenia. W sensie, że muszę wybierać te posiłki, a z drugiej strony nie chcę bez wyboru menu, bo wiem, że jestem wybredna. Więc tak źle i tak niedobrze. Jak kupię samochód i spłacę kredyt, to biorę tego kucharza i wyjebane mam w życie. Oczywiście jak dalej będę dużo zarabiać i będę mogła sobie na to pozwolić, ale wezmę tego kucharza. O, i wiecie co wymyśliłam? Że jeżeli skończę się w internecie i firma mi nie wyjdzie i nie będę mieć co robić, to chciałabym zostać ratownikiem medycznym. Ostatnio jak jechałam pociągiem do Natalii i był wypadek, ktoś potrzebował pomocy, to stwierdziłam, kurczę, pytali, czy jest lekarz na tym. Mówię, no nie jestem lekarzem, ale jakieś tam przeszkolenie medyczne mam, mogę pomóc, nie? No i poszłam tam, ale się okazało, że jest lekarz, więc tylko się upewniłam, bo przy zatrzymaniu akcji serca jedna osoba robi tam na przykład resuscytację krążeniowo-oddechową i możesz przez pół godziny może mniej więcej wytrzymać. To stwierdziłam, a może kogoś zmienię, jeżeli by tam była jakaś potrzebna pomoc albo coś, więc poszłam tam sprawdzić, ale sobie radzili, pan był przytomny, znaczy nie był przytomny, ale oddychał samodzielnie, także był stabilny. I mówię tak, o spoko. I tak sobie pomyślałam, kurczę, mogłabym pomagać ludziom w taki sposób. A nie jesteś za słaba fizycznie na ratownika medycznego, to przejebana robota. Wiesz co, mogłabym zostać kierowcą na pewno, bo bardzo dobrze prowadzę i mogłabym jeździć na przykład w duecie z jakimiś silnymi panami, którzy by nosili i podnosili rzeczy, a ja bym się wykazywała wiedzowo i umiejętnościami innymi, no. Umiem rozpoznać udar, umiem przeprowadzić RKO, umiem założyć przeróżne bandaże i opatrzyć wszystkie rany. Kiedyś byłam w drużynie takiej ratowniczej i robiliśmy takie Na scenkach takich braliśmy udział konkursowych jakby, nie? Więc tam też robiliśmy takie rzeczy. I podobało mi się to, w sensie jarało mnie to. Potem dwa razy w prawdziwym życiu też zdarzało mi się, że musiałam tą wiedzę wykorzystać. Tylko nie wiem, jaka jest droga edukacyjna, żeby zostać ratownikiem medycznym. Czy ja potrzebuję studia, czy tam jest jakiś kurs, który mogłabym na przykład zrobić? Mapa karier. O, nie wiedziałam, że jest coś takiego. Co powinienem umieć? Muszę znać anatomię człowieka oraz funkcję wszystkich narządów w organizmie. Muszę znać zasady pierwszej pomocy. Szybki refleks, spostrzegawczość. No, oczywiście. Widzieliście, jak gram w CS-a? Umiejętność szybkiego podejmowania trafnych decyzji. Zawsze. Podzielność uwagi. Mam zeza rozbieżnego.
3 lata studiów można zaocznie, ale jest takie coś jak ratownictwo medyczne, to robisz kurs i możesz imprezy obstawiać ITD, ale masz dużo mniej uprawnień.
Nie, to poszłabym na studia. Ej, może teraz pójdę na studia. Zawsze można iść na studia, nie? Dobra pamięć, mam zajebistą pamięć. Umiejętność pracy w zespole, tak. Empatia, odporność emocjonalna, oczywiście. Wytrwałość, cierpliwość, odporność na stres, tak. Odwaga i dyspozycyjność.
Do połowy lipca ci się rekrutacje zamykają, na zaoczne masz trochę więcej czasu.
Nie no, ale w tym roku przecież nie pójdę, no. Teraz jakbym w tym samym czasie miała prowadzić firmę, streamować i jeszcze pójść na studia, no to by było mocne. Było tak na początku, że studiowałam, pracowałam i streamowałam, ale to było ciężkie. Ciężko było się wyrobić. No, więc w każdym razie mam plan, co będę robić dalej. I chciałabym być jednocześnie ratownikiem medycznym i aktorem głosowym. Dubbingować postacie. W tygodniu ratownik medyczny Katarzyna ratuje życia, jeździ karetką i pomaga innym ludziom, a w weekendy mogłabym podkładać głosy pod postacie i być aktorem dubbingowym. Wydaje mi się, że to piękna przyszłość. Podoba mi się, chciałabym takie rzeczy robić. Ratownik medyczny nie ma wolnych weekendów. No ale nie można pracować 24/7. Nie pracujesz, ale możesz być wezwana 24/7. Aha. Idealna postać do zdubbingowania dla ciebie.
Przytaczałem dramę Książula z jedną z krakowskich kebabowni, której to właściciele mocno obruszyli się za słowa Szymona, że ich kebab śmierdzi.
Ludzie, którzy idą na wojnę z książulem, nigdy jakby się nie uczą. W sensie, szczerze, jedyny kebab, jaki wyszedł z twarzą z recenzji, nie do końca pochlebnej recenzji, to faktycznie viral kebab Friza. Oni aż nadto dobrze odpowiedzieli, że o, tutaj wprowadzimy wagi, o, tutaj zrobimy to i to, o, tutaj to i to, jeszcze poprawimy, przepraszamy, przepraszamy, coś tam, coś tam. Oni jako jedyni, że tak powiem, w porządku zareagowali, nie? A reszta to takie ciemnoty, no.
Od połowy lipca państwo chińskie będzie zakładać obywatelom unikalne identyfikatory online.
O kurwa, mocne. To taki PESEL tylko w internecie, nie?
I to wszystko, żeby zapewnić bezpieczeństwo. Przynajmniej tak mówią chińskie władze.
Ej, no, prawdę mówiąc, to na pewno taki numer identyfikacyjny człowieka w internecie zmniejszyłby na pewno internetową cyberprzestępczość i zgłaszając kogoś, zgłaszałbyś konkretnego użytkownika, a nie jego konto. I to na pewno by w tym aspekcie pomogło, ale tutaj możliwości inwigilacyjne są Mega duże. Pliki cookies kochają to.
Film jest wypchany ogromną ilością dowodów potwierdzających wersję wydarzeń Krzysztofa i bardzo dobitnie pokazujący, z czym tak naprawdę walczył przez ostatnie długie miesiące.
Nigdy nie oglądałam Gonciarza. Nie podążaliśmy w ogóle, nawet jak była Pandora, to oni też byli w jakimś, wydaje mi się, przynajmniej dla mnie, pobocznym wątku, bo tam nie chodziło o molestowanie seksualne nieletnich, tylko tam były jakieś zatargi. Oni byli dla mnie w tej samej kategorii, w sensie ta drama Gonciarza z tą taką rudowłosą panią była w tej samej kategorii co Krzysztof Gonciarz i ten drugi, z którym mi się myli Krzysztof Gonciarz, też na G, on jakieś piosenki wydawał. O, Gargamel, tak. Ja na tyle nie znam tego uniwersum, akurat ich dwóch, że ich dwóch cały czas myliłam. Ja dalej to robię. Wydaje mi się, że Gonciarz wydawał piosenki. No tych faktów w ogóle nie pamiętam, tak szczerze powiedziawszy. Ty internet w wieku 20 lat dopiero dostałaś. W wieku 19 lat pierwszy raz koledzy na studiach pokazali mi wielki miks YouTube'a. Serio. Nie wiedziałam, że Gimper wydał płyty. Nie wiedziałam, że Gimper koncertował. Nie wiedziałam, kim jest JJ Joker. Nic z takich rzeczy nie wiedziałam. Pierwszy film Gimpera, jaki oglądałam, jak wyszedł zawód YouTuber i jak ustawiać światło na scenach, na czym polega światło z kilku punktów, jak to ustawiać, jak to robić. Mówię, o, jakie ciekawe, fajny materiał, w ogóle fajny gościu, nie? Potem się dowiedziałam, że on jakieś dziwne rzeczy robił, że właśnie jakieś dzieci wyzywał, jakieś ten, coś tam, coś tam, mówię, ej, niemożliwe. <laughs> Więc ja trochę w innej erze w ogóle zaczęłam oglądać YouTube'a, tak mi się wydaje. A Overwatcha hajsowników oglądałam. O, i u Izaka bardzo lubiłam oglądać Overwatche, jak szukał cheaterów na tym, w CS-ie, to też bardzo lubiłam szukać, znaczy oglądać. Więc tak, bardzo późno odkryłam YouTube'owe rzeczy i Gargamela nie znałam, Gonciarza też nie znałam. Jedyny z takich YouTube'owych rzeczy, które kojarzyłam, też na studiach dużo to oglądaliśmy, to były Kuce z Bronxu. Bardzo lubiłam Kuce z Bronxu. To był totalnie mój humor, Kuce z Bronxu. Szewkę z kucami z Bronxu.
Najlepszym kontentem te od 10 do 15 lat temu był Rok i Rocho w Battlefieldzie, dosłownie 40 minut odcinka, Rok wchodzi do krzaka ze snajperką i tak wygląda cały gameplay, cudo z Didi.
Ja najlepszy gameplay, jaki oglądałam, to Izak i Rojo w grze A Way Out. Śmiałam się, płakałam, wszystko, wszystko tam miałam. Czekałam niecierpliwie na kolejne odcinki. To była jedyna chyba seria YouTube'owa z gier, którą oglądałam od A do Z. Ej, zmyłaś makijaż do łazienki normalnie. Przypomniałam sobie, nie mam wacików <laughs> do zmycia, muszę jej zmywać papierem toaletowym. <laughs> Milionerka. Życie, takie jest życie. Pięknie wyglądałam. Widzicie, jak już posiedzieliście ze mną dłużej w makijażu, to już przyznajcie sami, że się przyzwyczailiście, nawet do tego mocnego oka. Prawda, że się przyzwyczailiście bardziej? Jak pierwszy szok minął. Teraz tylko jak zdejmę te sztuczne rzęsy. Czekajcie, tu jakoś się... Pa, pa, pa.
Shakira.
To nie zrywaj, to łatwo schodzi. Moje rzęsy na tym nie cierpią. No i tu już mam moje naturalne. No i dobra, i teraz zobaczcie różnicę. Różnica ze sztucznymi rzęsami i bez sztucznych rzęs. Te sztuczne rzęsy są mega mocne. Bez mam małe oko, nie? Jest mega duża różnica. Rzęsy to cały makijaż, no na pewno bardzo duża jego część, nie? Ale wcale nie uważam, że na przykład tak jest gorzej. Uważam, że jest lepiej, jakbym miała tylko tak. A tu jest tak aż za ciężko mi się wydaje. No ale no to nie jest makijaż na co dzień, tak czy tak uznaję.